Cześć, witajcie, witam Was na moim kanale i na moim blogu. Dzisiaj chciałam Wam poopowiadać o moich nowościach kosmetycznych, które ostatnio pojawiły się w mojej kosmetyczce, w moich kosmetykach. I może od razu zacznę, żeby Was tutaj nie zanudzać. Pierwszym moim zakupem, który już <laughs> nawet kończę wręcz, jest to płyn micelarny z Sorai do demakijażu twarzy i okolic oczu. Jest naprawdę bardzo, bardzo, może nie tyle, że wydajny, bo bardzo szybko się go zużywa, naprawdę bardzo szybko, ale jest przefantastyczny, zmywa cały makijaż, nie zostawia, naprawdę wystarczy niewiele tego płynu, żeby zmyć cały makijaż. I naprawdę bardzo ładnie zmywa i oczy, i cały tutaj makijaż na całej twarzy, i również usta, bo znaczy no nie wiem jak Wy, ja z niektórymi szminkami mam problem, żeby je zmyć na przykład, a ten oto specyfik <laughs> bardzo ładnie wszystko zmywa, naprawdę. Kolejną rzeczą, która pojawiła się znienacka, naprawdę znienacka, ponieważ byłam na zakupach spożywczych i znienacka mówię, a było w Carrefourze, mówię, zajdę sobie na dział kosmetyczny, może akurat jest szminka nude, na którą poluję. Niestety jeszcze żadna się nie pojawiła, a patrzę ostatnio na blogu Make Life Easier widziałam, że Kasia Tusk stosowała bazę i o dziwo ja ją znalazłam w Carrefourze za 14 zł. Jest to Delia Cosmetics. To jest akurat BioBase, baza pod makijaż wygładzająca i przedłużająca trwałość makijaż. Okazało się, kosztuje 14 zł, to jest dosyć duża baza, ale jest naprawdę fantastyczna. Ja ją naprawdę, naprawdę ją polecam. Jest do tego jeszcze baza rozświetlająca, taka różowa i bardzo taka maskująco, kryjąca, taka zielona. Tak, no. Kolejną rzeczą, aha, i ona kosztowała 14 zł. Nie wiem, czy powiedziałam. Carrefour. <laughs> Kolejną rzeczą, którą dostałam z okazji moich urodzin, <laughs> to jest w ogóle podkład, który chciałam sobie sama kupić. Jest to podkład Affinitone z Maybelline. Ja mam akurat kolor Creamy Beige, to jest numer 14.
Naprawdę dopiero zaczęłam go używać od wczoraj, tak naprawdę wczoraj go pierwszy raz nałożyłam, dzisiaj go dopiero noszę od 2 godzin i powiem Wam, że bardzo fajnie się go nosi, nie czuć go, ładnie kryje. Co prawda dla mnie jest troszeczkę za pomarańczowy, ale daje radę. No i jest fajny. I myślę, że się nadaje. Myślę, że jest dobrym, dobrze zastąpi mój ostatni podkład, z którego nie byłam aż tak bardzo zadowolona. Jeżeli dobrze pamiętam, to kosztuje około 27 zł, coś takiego. Do tego dostałam puder prasowany, również z Maybelline Affinitone. O, w takim oto kolorze. Jest to kolor 09 Opal Rose. To jest taki bardzo, bardzo jaśniutki, naprawdę bardzo różowy kolor. Właśnie strasznie mi się nie podobał na początku. Jak go wczoraj zobaczyłam, bardzo mi się nie podobał, ponieważ jest bardzo różowy. Ja mam odcień skóry właśnie taki bardziej żółtawy, ale co się okazało, że gdy nałożę ten podkład, który jest za pomarańczowy i dołożę do niego ten oto róż, ten oto puder, który jest właśnie dla mnie za różowy, to okazuje się, że uzyskuję idealne wykończenie makijażu, które nie jest takie złe. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, ile kosztuje ten puder, ale myślę, że nie jest wcale taki drogi. I w ogóle chyba przeniosę się teraz na firmę Maybelline, ponieważ mój kochany Rimmel jakoś się ostatnio mnie nie zachwyca. Kolejną rzeczą, która zagościła w mojej kosmetyczce, to jest mazak, to jest pisak eyeliner pen z firmy Eveline. Ma bardzo fajną tą szczoteczkę, tą, przepraszam, nie szczoteczkę, tylko ten pisak. Fajnie się nim robi kreski do makijażu. Bardzo ładnie, łatwo jest naprawdę nim na przykład wypełnić jakieś niedoskonałości, czy na przykład zakryć tam po kleju, na przykład jak ktoś sobie dokleja rzęsy i zostają białe kropki po kleju, to bardzo fajnie to właśnie koryguje, znaczy w sensie można sobie domalować czarnym i nie widać. Bardzo fajnie.
Nie powiem Wam, ile kosztuje, <laughs> naprawdę, bo również go dostałam wcześniej. Ostatnie trzy rzeczy będą, to będą do ust, produkty do ust. Pierwsza to Carmex, zwykły, najzwyczajny Carmex. W końcu po wielu latach zdecydowałam się na Carmex, ponieważ bardzo dużo czytałam różnych opinii o Carmexie, oglądałam różne vlogi o tym produkcie, znaczy gdzie występował ten produkt i zdania są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podzielone. Z jednej strony dużo dziewczyn mówi: wow, super, ekstra nawilża, usta są po prostu mega nawilżone, widzę, że moje usta są bardzo, że one się w ogóle poprawiły i tak dalej. A z kolei drugie dziewczyny mówiły: nie, co wy, miałam po nim straszne usta, bardzo go nie lubię, jest za ciężki na moje usta, czuję się, jakbym miała na nim maskę, na ustach maskę i tak dalej. No i ja nie wiedziałam, ponieważ Carmex, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest tanim produktem, ponieważ ja za te 4,25 grama dałam 9 zł. Trochę przepłaciłam, ponieważ za 7 gram w słoiczku kosztuje tyle samo, ale nie było. No i nie wiedziałam, czego kupić, ale postanowiłam, dobra, zaryzykuję i powiem Wam szczerze, kupiłam ten klasyczny i powiem Wam, że ja nie wiem, jak mogłam żyć bez Carmexu. Naprawdę, to jest po prostu coś niesamowitego. Moje usta są nawilżone, nie pękają mi usta w zimę, zimą, znaczy w sensie jak było tak mroźno, no to po prostu zdał egzamin na 100%, naprawdę. To prawda, że ma się czasami uczucie maski na ustach i tak jak ja na przykład stosowałam, raz go zastosowałam na noc, to rano miałam takie dziwne te usta, naprawdę. No i trzeba przede wszystkim wiedzieć, jak go zastosować, że nie wolno go za dużo nakładać na siebie. No dosyć specyficznie pachnie, ale da się przyzwyczaić. Także polecam. Kupiłam go w Rossmannie. Kolejną rzeczą, również z Rossmanna, to jest szminka Elixir z firmy Milo. Ja kupiłam taką bardzo ciemną szminkę, ponieważ strasznie, strasznie chciałam mieć taką mocny fiolet i właśnie taką kupiłam. Nie powiem Wam, jaki to jest kolor, ponieważ chyba nie ma napisane, jaki to jest kolor. A nie, jest 09.
Jest to nawilżająca pomadka do ust. Kupiłam ją za, żeby nie skłamać, to tak w okolicach 6-7 zł. Bardzo ładnie nawilża. Właśnie nie jest taka matowa, przez co można ją nosić na co dzień. Można nosić na co dzień takie szminki, ponieważ ona, jak się ją naprawdę pomaluje na przykład jedną warstwę albo bardzo delikatnie, to ten kolor nie jest tak intensywny i tak bardzo nie razi w oczy. I właśnie to chciałam uzyskać, ponieważ tak jak na przykład z Rimmela jest ta In Vogue, ona jest bardzo matowa i z nią trzeba naprawdę uważać i można ją naprawdę nosić tylko i wyłącznie na okazje dosyć takie uroczyste. Ostatnią rzeczą to również będzie mój prezent na urodziny od mojej przyjaciółki. Jest to szminka z Catrice. Przepraszam, ale został klej po cenie. Ja dostałam kolor Lobster Love numer 100. Ona wygląda tak. Tak wygląda. Mam ją obecnie na ustach, więc możecie ją zobaczyć. Jest bardzo, bardzo nawilżająca. Kolor trzyma się niesamowicie. Tak, jest napisane, że ona jest kryjąca pomadka do ust i naprawdę kryje. <laughs> Powiem szczerze, że to jest coś, powiem Wam szczerze, że ta szminka z Catrice, powiem Wam, nie wiem ile kosztuje, moja przyjaciółka powiedziała, że do 20 zł. W każdym razie chciałam powiedzieć, że ona ma tak. Ma konsystencję tej z Milo, ale wykończenie i tak jak mam teraz na ustach, ma takiej szminki właśnie z Rimmela i ona jest taka właśnie pół na pół, taka nawilżająco kryjąca. I jest to bardzo, bardzo mi się to chwali i mam nadzieję, że zobaczę więcej produktów Catrice w swojej kosmetyczce. No i chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje rzeczy, o moje nowości kosmetyczne. Mam nadzieję, że Wam się podoba filmik i że za długo nie mówiłam. Zapraszam na bloga i na fanpage'a. Także dziękuję Wam bardzo i pa pa!